Monster Mont i no, przychodzę dzisiaj do Was z specjałem, tak jak pewnie wiecie albo nie. Doszły dzisiaj podwójne Starcoinsy i już kupiłam dziesięć tysięcy. I mamy teraz dziesięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt siedem Starcoinsów. No i kupimy dzisiaj sobie pięć albo cztery konie. No, trzy z waszych komentarzy. I jeszcze raz powtórzę, jakie to są. Holender, Kuc Jorwicki, yy, początkowy, czy jakoś tak. I Yy, chyba Tennessee Walker. I zacznijmy sobie od Holendera. Chcę też kupić smoka na bazarku i smoka tego, wiecie, tego nowego. Ale nie wiem, czy w dzisiejszym odcinku to kupimy. E, mam, mam wrażenie, że ten odcineczek będzie długi. No ale zobaczymy. Może szybko kupię. No i Holendera. I w komentarzu była napisana maść Uta. Więc to musimy kupić. Czy lepiej by wyglądał w Irokezie? Bo mi się większość Holenderów w Irokezie podoba, ale ten chyba spoko wygląda w tej swojej zwyczajnej. Więc spersonalizuj i kup i wydamy swoje pierwsze y, Starcoinsy. I to będzie chyba dorosłym. No i ogierek. Um, czekajcie. Doszły y, nowe imiona. Happy nie ma. Y, horse. E. Na pewno jest horse. Y, horse A. <laughs> Nie no, horse. W sumie może być samo horse. Nie mam na razie innego pomysłu. Jak będzie klacz, to mam pomysł. Żadne tu ma być. On. Horse. Dorosły ogier. No i spersonalizuj kup. Tak! Dobra, nie zdjęłam sprzętu, ale musimy na niego usiąść. O, ale słodziaczek, będę miała do, dużo do trenowania. O. No i pierwsze Starcoinsy już pobolały. Ale nasz piękny Holender. E, I od razu go wyczyścimy. Mam nadzieję, że dobrze pamiętam, którego mam kupić, a jak nie, no to przepraszam. I ten komentarz napisała, albo napisał Simsy cztery, haha. Mam nadzieję, że dobrze nick przeczytam. No i to mi się wydaje, że był napisany ten Holender, którego kupiłam. No ale nie mam jakiejś też mega pewności. Oj.
Teraz sobie zrobimy pierwszą rewolucję, czy tam podnieść poziom, ale nie będziemy siodłać bez koni, bo wiecie, jednak no, ciągle będę zmieniać. Ja zawsze robię zdjęcia, tego sobie zróbmy zdjęcie gdzieś tam dalej. Ja jak coś to sorry za dźwięk odkurzacza. O, w ogrodzie sobie zrobimy. Na razie może jeździć tylko cwałem, bo nie ma po drugiego poziomu. Sorry naprawdę za odkurzacz. Podnieść poziom i będziemy mieć szybszy cwał. I Holenderek w naszej stajni zawitał. Mega się cieszę, bo yy, uwielbiam Holendery. Zawsze chciałam kupić tego. No i teraz jedziemy po drugiego konia. Teraz zrobimy taki, że mniejszy wydatek, bo kosztuje ten koń trzysta pięćdziesiąt starcoinsów i to jest kuc jorwicki początkowy, chyba tak. Ale chyba wiecie, o kogo chodzi, jeśli jedziemy do Fortu Pinta. Szczerze mówiąc, to nie wiem, którą chcę maść, bo te konie nie są jakieś piękne, wiecie. Ale chyba kupimy tego, bo ten ma serduszka, czy nie? Chyba że inny. Czekajcie. Który miał te serduszka na zadku? A, ten. Ale czy on mi się podoba? Tak średnio. Wolę tego. Dobra, to i tak nie jest duży wydatek. Um, no, dobra, weźmiemy tego. Ma serduszka i to jest słodkie. Grzywę chyba nie ma jakiejś mega. Dobra, nie będziemy wydawać na grzywę dodatkowych starcoinsów. Więc spersonalizuj i kup. I Pluto chyba pasuje. Szczerze mówiąc, Pluto podoba mi się. Będziemy mieć dzisiaj dwa ogiery i dwie klacze. Ogier i to będzie młody. Pluto, tak mi się kojarzy. Pluto, kupujemy! O, kolejny słodziutki konik. Naprawdę mega się cieszę. No ale kolejne starcoinsy. Mm, no. Zmarnowane zostało nam dziewięć tysięcy, ale to i tak nie jest źle, jak kupiliśmy już dwa konie. No i taki słodki Pluto. Kto, o. E, o nie, muszę go teraz nakarmić, żeby podbić mu drugi poziom, żeby miała trochę łatwiej, wiecie. Już potem wytrenowaniu tych koni.
Y, ja mam zamiar wydać pięć tysięcy, no, które sobie dzisiaj wydamy. A resztę już zostawiam na inne ubrania. Y, no nie, jeszcze nie. W sensie, bo dojdą te ładne ubrania. Chyba wiecie, takie instruktorów i w ogóle. To na to czekam. Y, I na jakieś nowe konie, na przykład muły, albo y, no, muły tego typu, jakieś nowe konie po prostu. I z tym koniem sobie, o, zrobimy sobie tu na przykład zdjęcie razem z jego rówieśnikami. O, tutaj na przykład. Opcja. Ja zawsze robię rewolucję, zdjęcie rewolucji koni. Nie wiem, jak to się mówi, podniesienie levelu czy coś w tym stylu. No jakoś mega za tym koniem nie przepadam. No i ostatni jest Narenzo Starshine. Um, no. To jest chyba Tennessee Walker albo Saddlebred, ale nie, chyba Tennessee Walker. No, on się tutaj znajduje i chcę tylko... O, fajnie ubrani. To jest klubik? To jest na pewno cheater, nie ma koszulki Polski. Chociaż może jest, nie wiem. To są te konie. Te są chyba ten jest... Yy, a, to są quarter, ale my tego musimy kupić. Znaczy, no inną maść, ale tego. Ja chyba chcę tego. Jakby te konie mi się nie podobają, no ale ten, nie ten. Ten jest najładniejszy. Grzywę, no tutaj zrobimy wyjątek i kupimy tą długą. A w ogóle ja nie pokazywałam wam animacji. I spersonalizuj i kup. I ten będzie miał na imię Lady, o ile się da. Lady, tak. I to będzie klacz. Lady i młoda klacz. Spersonalizuj i kup. Tak, czy chcesz kupić tego konia? Tak, chcę kupić tego konia. Dobra. Dosiądź teraz. No i mamy słodziutkiego konia. Już kolejnego. Ui, fajna ma jakby tą animację. Pójdziemy do studni i sobie napełnimy, żeby mogła ją napoić.
To jest Lady. Nie wiem, czy ładne imię. No i już nam zostało osiem tysięcy sto. I mamy już kupione wszystkie konie z komentarzy. Ale chcę jeszcze kupić smoka i któregoś z bazerku konia. Nie wiem jakiego, ale raczej też smoka. Bo chcę mieć jednego starego i jednego nowego. A z nią sobie zdjęcie zrobimy na przykład na, na tle tego mur, y, domku. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja robię z każdym koniem zdjęcie. Jakby jak ma rewolucję. A w szczególności jak go kupuję. Czemu nie mogę? A, muszę podnieść poziom, żeby biec szybciej. Dobra. I, i ładnie zadębował. Znaczy, zadębowała, przepraszam. To jest ona. Mi się podoba, że ta ręka jest jakby tak upuszczona. Chociaż nie przepadam za tymi końmi. I teraz idziemy na średniowieczną arenę. Tam sobie kupimy białego smoka. Bo też chcę mega mieć. A wtedy jeszcze nie miałam Starcoinsów. A jak ma się Starcoinsów, to trzeba zaszaleć. No i tego słodziaka kupujemy sobie. Słodziutki. Tak wygląda jako prawdziwa. Chociaż może tego czarnego? Nie no, białego. Czekajcie, ja zobaczę, czy te konie... No są. No, więc kupujemy tego konia. No i jego mm, chody, galop, V, szybki cwał, ruch specjalny i to jest y, jakby zianie ogniem, to jego sztuczka. Spersonalizuj i kup. Um, nie wiem, jak go nazwać. Candy. Brzmi fajnie. Candy Lash. Candy Lash. Mu... No nieśmiertelna, bo to jest jakby nieśmiertelny koń. Ja tak zawsze magiczne. I klacz. Candy Lash. Kup konia. Czy na pewno chcesz kupić tego konia? Tak, chcę. Dobra, idźcie do nas. Jakaś słodka animacja. Dosiądź teraz, chcemy zobaczyć jego. O. Oj. Słodki. Mamy kolejnego fryza w kolekcji.
Musimy go teraz oporządzić. Kupimy zaraz ostatniego konia, jak tam nasze starcoinsy. No, trochę bolą. Bolą. Nie wiem, czy wy też macie takie uczucie, ale gdy ja wydaję starcoinsy, które dopiero kupiłam, mam takie uczucie boleści. Boleści na sercu. W sensie, no... <laughs> Czemu to akurat moje starcoinsy? Czemu te starcoinsy nie mogą na przykład stać w miejscu i gdy kupujesz konie, no idź, to czemu one ci nie mogą zostawać? No i to mnie właśnie hmm, smuci. No ale wiem, że tak nie można. Oczywiście z, w wersji magicznej sobie zrobimy to zdjęcie. I nie wiem, czy wiecie, ale da się wejść na taką jedną skałę. Bo da się wejść do środka tej, ale to zrobimy sobie do góry. W sensie wej-, na, wejdziemy na tą. Nie wiem, czy tam doskoczę. O. Fajnie. Sobie zrobimy na tle tego zamku. Aha, one nie robią dębowania, tak jak fryzy. No nie, szkoda. Czy kupować ostatniego konia? Dobra, pokuszę się. Kupimy ostatniego konia już w tym odcinku. Czy jest coś w globalu takiego, co bym chciała kupić? Nie sądzę. Więc nie. I w sumie nie musimy tam jechać, bo sobie kupimy smoka. Którego? Tego. Ale chyba wolę zielonego. No, zielonego kupimy. Wstęp, kłus, galop, cwał, szybki cwał, no i piruet w galopie. Te mają zwolnione niż te in-, zwykłe fryzy. Spersonalizuj i kup. Tu w sumie będzie, dobra, dla odmiany w wałach, bo mieliśmy już dwie klacze i dwie, dwa ogiery. I to może być w sumie senior. A nie, to nieśmiertelne, bo magiczne, sorry. E, yoga snap. A step jakoś. O, step. Albo stary. A da się y, samo? O, stary. Nieśmiertelny w wałach to ostatni koń, którego dzisiaj kupujemy. Tak. Mm, jaki słodziak.
Dosiądź teraz. No i tak się prezentuje ostatni koń. Ja sobie zaraz zrobię z nim zdjęcie. Więc ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcineczku. Przypominam, że kupiliśmy dwa smoki, trzy z waszych komentarzy, więc ja się z wami żegnam, papatki. A te z waszych komentarzy to Saddlebred, Kuc Jorwicki początkowy i Holender. Pa, pa!